Siemaneczko, jestem ThePatrykoloss, a to jest mój pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale Minigames. Będzie ta seria polegała na tym, że będę grał sobie w różne minigamesy typu Splegg, Hide n Seek, no nie wiem, The Wallsy, Survival Games, Herobrine, no i różne tym podobne. Dzisiaj jest pierwszy odcinek i wybrałem Hide n Seek. Myślę, że to jest taka dla mnie, mi się tutaj najlepiej gra, a chyba wam się to najbardziej spodoba. Kurde, trzeba by tu wybrać jakieś dobre miejsce do schowania się. Tam już widzę Seekersa. Dobra, to może tam. Tutaj może być. No i co tu poradzić? Będę jeszcze chyba nagrywał z tej nowej serii kolejne odcinki z epoki lodowcowej, ale teraz już nie, że bez głosu, tylko z głosem będę nagrywał, będę i no, mi się ta gra ogólnie podoba, nie wiem, jak tam wam. No nie wiem, chyba kolejny odcinek zrobię troszkę, może trochę ze Splegga, albo sam Splegg, może The Wallsy z kimś nagram, nie wiem jeszcze. O, już mieczek dostaliśmy. Nie wiem, czy wiecie, o co w tym chodzi, no ale powinniście wiedzieć. Jest się blokiem, który ucieka przed... Ops, przed Seekersami, a hidersi, czyli ja, muszę się gdzieś chować i 5 sekund bez ruchu, ani kamerą, ani nie mogę się ruszać. Jest coraz mniej bloków, na przykład kowadła albo innego bloku, jakim ja jestem, na przykład jestem kowadłem. Wtedy odliczę, że 5, 4, 3, 2, 1, 0 i blok staje się zenchantowany. I wtedy jestem już stałym blokiem. Mogę się ruszać leciutko w każdą stronę i mogę też podskakiwać. A nie, chyba podskakiwać tak, mogę też. Ale nie możemy tak za bardzo, bo jak na przykład wyjdę tak, no to widzicie, już jest 5 i teraz się nie ruszam. I jest 5, 4, 3. O fuck, no i widzicie, zlamiłem, bo chciałem wam pokazać. No trudno.
A Seekersy mają takie zadanie, że jak szukają, no to muszą znaleźć bloki. I uderzyć tam kilka razy, nie wiem dokładnie ile. I za to dostaje się punkty i kasę, a za pieniążki, coinsy, można kupić, no na razie jest tylko w sklepie Hide and Seek, jest tylko jeden przedmiot, takim, że można wybierać, jaki się blok chce, ale ja jeszcze nie mam uzbieranego, mam chyba 2100 jakoś tak, nie chcę was okłamać. Mam wiem, gdzie może ktoś być. Szukamy tutaj. Myślę, że ten odcinek będzie składał się z dwóch części. Jeden, no dwóch części. Z dwóch takich rund Hide and Seek. Myślę, że to będzie wystarczająco. No jednak tu nikogo nie ma. Hidersów 9 zostało. I sekund 90 teraz. Wkurzające to jest potem, jak już zostanie 3, 2, 1 z hiders. Czyli ten, który się musi chować, bo potem to jeden to trzeba go znaleźć, to jest pod wodą też się często ludzie chowają, więc warto też zaglądać pod wodę. Nie wiem, gdzie jeszcze spojrzę. Na cmentarz. Ale chyba jednak tutaj nikogo nie zaobserwujemy. Jeszcze jedno. To jest jakieś... Tu mi się coś nie zgadza. No, oczywiście to moje błąd. Tam już szukają. Jeszcze jedno miejsce, tutaj nikogo nie ma chyba raczej. Kurde, widzicie, i trzech zostało, no i teraz już trudno znaleźć kogokolwiek. Nie wiem, może tu? Nie. No, już chyba to ta runda będzie dla mnie przegraną. Ale trudno. No, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No niestety nie udało nam się Seekersom. No ale Hidersi wygrali i tam dostali 150 punktów, a chyba kasy 40 się dostaje. Dobra, no to teraz kolejna arena. Może teraz Cruise? Nie wiem. No to... Ach, zapomniałem, dobra. Dobra, to. Animal Village było. Mogłem tam wbić, ale dobra, już trudno.
Kurczę. Nie ma nigdzie. O, Animal Village to było przed chwilą. Dobra, to wbijemy na Town Square. Najwyżej poczekamy chwilę. Powiem jeszcze wam, co będzie się działo na moim kanale. Na moim kanale możecie za niedługo też zobaczyć chyba serię z takiej gry jak Kroniki Spiderwick, ale nie obiecuję jeszcze. Chociaż ta gra mi się strasznie podoba, przeszłem już nią chyba raz 5 razy, a dalej mi się nie znudziła. Więc ta gra, ten let's play też może się ukazać. Aha, fajny skin. Hipiska. Coś jeszcze chyba będzie się działo na moim kanale? Na razie nie, bo nie chcę za dużo serii zaczynać. To minigamesy będą chyba ta epoka lodowcowa i chyba to, no i ten Kroniki Spiderwick. Nie wiem, może jeszcze coś tam nagram, może jakąś serię survival z kimś, jakimś moim kolegą, koleżanką. Chyba to nagram, nie wiem jeszcze z kim, ale chyba z koleżanką. No ale to się wszystko okaże później, jak to wyjdzie. I właśnie, w opisie wam dam link do tego serwera, niestety on jest premium. No ale trudno. I gram też na tym serwerze, to jest HiveMC, no jakoś tak się to czyta, hivemc.eu albo com, już nie pamiętam. Ale dam wam w opisie. I gram też na Hypixelu. Hypixel chyba też EU. Jakoś tak to było. No i tam też są fajne. O właśnie, TNT Run będzie też, Bow Spleef, wampiry, jak dadzą już na normalną wersję, nie na VIPy. O nie, jestem płotkiem. Nienawidzę być płotkiem. Inni może lubią, ale ja nienawidzę. <laughs> Tam nie wejdę. Aha, drewno, ale to cię na pewno nie znajdą, wiesz? No na pewno cię nie znajdą. Masz dobrą kryjówkę. No też nie znajdę zbytnio fajnej kryjówki, więc nawet się nie mówię w ogóle. Dobra, staniemy sobie tutaj, żeby nie widziało.
Milion osób. No, Enchanting Block, pojaw się. No, jestem w tym bloku? What the? Czy przeze mnie ten blok zniknął? What the? Co się stało? Ja nie wiem, czy jestem na tym bloku, czy na tym. Dobra, <laughs> chyba na tym. Ale zbugowałem system. Ale fajnie to wygląda. O, idzie Seekers tam. Dobra, nie Kurde. Pamiętam, że też grałem w takie coś podobne do Hide and Seek, ale kurde, nie wiem, jak to była gra. Nie mogę sobie przypomnieć. I właśnie wykonuję dla siebie taki, że tak, no intro, no takie, przez wiecie, próbuję sam zrobić, ale jak na razie to mi nie wychodzi. Ale wszystko zobaczy się później. No i niestety szkoła się zaczęła. Niektórzy chodzą do podstawówki, niektórzy do gimnazjum. Ja chodzę już niestety do pierwszej gimnazjum. Seekers. Seekers, Seekers. Wszystko się dobrze nagrywa? Tak. Głos się też wszystko dobrze nagrywa, więc nie ma żadnego problemu. Jak na razie. Nagrywam Frapsem, a dźwięk nagrywam Audacity i potem to wszystko razem złączam w jedno. <laughs> Już dopiero 3 Seekersów? What? I 16 Hidersów. Jakoś to im nie idzie. No tam jest ten blok, jak on go nie zabije. No, chyba go zabił, ale nie wiem. <laughs> Siemka, Seekers. Chyba jednak jestem w tym bloku, coś mi się tak zdaje. <laughs> Zbugowałem.
Zbiera na to gdzieś można wybierać, jakim chce się być blokiem. Tylko nie wiem, czy to jest tak, że wszystkie bloki w Minecrafcie, ale to chyba raczej nie, bo to by było zbyt mocne. Chyba takie, które są dopuszczalne na danej mapie. Coś mi się tak zdaje. Czyli drewno, kowadło, płotek, o kurczę. Seekers, o ja. To chyba naprawdę jestem tutaj. Jezu. Dalej... Nie, już nie. 13 i o, już 7. Ha, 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 siema. Jakbym go walnął, to by się już zorientował, więc wolę nie. O, Seekers, siemanko. <laughs> Nie, kolejny raz koło mnie przechodzi i nie walnął. Jej, wygraliśmy. Dobra, no to to by było już chyba na tyle. Dzięki, że oglądaliście. No i cześć!